Cześć, ja jestem Rafał i witam Cię na kanale. Dzisiejszy materiał będzie nieco inny. Po pierwsze, porozmawiamy sobie o chipach M jeden, a po drugie, zaprosiłem w końcu gościa, który wypowie się również na ten temat. I nie ukrywam, że chciałbym zdecydowanie częściej kogoś zapraszać do swoich materiałów. Przywitajcie Daniela i przy okazji dajcie znać w komentarzu, co myślicie o takiej formie z gościem.
Jak już zapewne zdążyliście się zorientować, e, będziemy dzisiaj rozmawiać o sprzęcie Apple, a bardziej konkretnie o komputerach z M jeden. Ja nazywam się Daniel i na zaproszenie Rafała odpowiem na pytanie, co mnie podkusiło, żeby wydać tyle kasy na komputer z M jeden. A więc rozsiądźcie się wygodnie przed monitorami, przed swoimi ekranami, weźcie kubek gorącej kawy w dłoń. <laughs> A tak na poważnie opowiem wam pokrótce, dlaczego w ogóle zdecydowałem się na e, ten komputer. Chciałem zacząć filmować, więc e, zacząłem też rozglądać się za programem do montażu i wyszło na to, że Final Cut jest najlepszym e, rozwiązaniem, najlepszym programem, najlepiej zoptymalizowanym, że super się na nim e, pracuje. Problem e, jest tylko taki, że trzeba mieć do tego komputer od Apple. E, patrząc też na ceny e, tego komputera, trochę mnie to e, bolało, ale byłem bardzo zdeterminowany, żeby takowy posiadać. W tamtym czasie też gruchnęła wieść, że Apple wypuszcza swoje własne procesory, że będą bardzo wydajne. Ok, więc może przejdę powolutku do specyfikacji. Ja mam tutaj MacBooka czternaście Pro. Tutaj jest tylko, że tu wszystko jest. To jest bazowa wersja szesnaście giga ramu, pięćset dwanaście dysk. Różnice pomiędzy tą wersją MacBooka a tą wcześniejszą jest duża. Tak naprawdę jest to odkurzona stara wersja MacBooka, w którym właśnie było wejście na kartę pamięci, w którym była klawiatura, która działa, trzy wejścia U S B C, plus do tego właśnie też wróciło MagSafe, którego nie było w wcześniejszej wersji MacBooka i wyrzucono też, zrezygnowano z tego touchbaru. Więc tak na dobrą sprawę wszystko to, o co twórcy prosili, zostało zrealizowane w tej wersji, dlatego to mnie totalnie przekonało. Teraz przejdę płynnie do moich wrażeń po praktycznie roku już użytkowania tego sprzętu. Pierwsza rzecz. Nie jestem użytkownikiem Final Cut'a, jestem użytkownikiem DaVinci Resolve. Pamiętam, że ściągnąłem e, testową wersję Finala, tą dziewięćdziesięciodniową, tą trialową, pobawiłem się nią trochę i też dla porównania, żeby jakby nie śpiesząc się z zakupem, co chyba też oznaczało, że jakoś nie przekonał mnie do końca Final. Ściągnąłem wersję darmową DaVinci Resolve. Nie pamiętam, czy to nie było też za sprawą Rafała. Dzięki, Rafał. I totalnie DaVinci wciągnął mnie, w sensie jakoś tak bardziej mi podpasował układ tego wszystkiego tam i tak dalej, także zdecydowałem się zakupić po prostu DaVinci, a nie Finala i nie żałuję. Z tym tylko wyjątkiem, że Final działa lepiej na procesorze M jeden Pro z tą taką bazową wersją. Jeżeli chodzi na przykład o edycję zdjęć, jeżeli chodzi o Lightrooma, o Photoshopa, no to te programy też nie są jakoś super zoptymalizowane. No, jak, jeżeli chodzi o edycję zdjęć w Lightroomie, no to zero problemu, to jest pestka dla, dla tego komputera. Tak samo jeżeli chodzi o Photoshopa, ale mimo wszystko te programy są ramożerne i jeżeli miałbym faktycznie komuś doradzać, no to warto dorzucić te szesnaście giga, dorzucić tą kasę i faktycznie kupić tą wersję z, z większym ramem. Jeżeli chodzi o dysk, to załatwiam tę sprawę w ten sposób, że mam zewnętrzne dyski od SanDiska, terabajtowe, więc totalnie mi to styka i tutaj nie ma żadnego problemu. Czy warto było wydać tyle kasy na ten komputer? Tak. Bardzo lubię pracować na tym komputerze. Bardzo przyjemnie się go użytkuje, bardzo super się z nim obcuje, super mi się na nim edytuje. Poza tym sam też posiadam iPhone'a, Apple Watcha, więc te rzeczy super ze sobą współpracują, cały ten ekosystem fantastycznie ze sobą współpracuje. Rafał jest posiadaczem teraz Maca Studio i to jest, wydaje mi się, moja przyszłość. W sensie, jeżeli faktycznie będę wymieniał komputer, no to na tego Maca Studio. Dziękuję bardzo za uwagę. Bardzo dziękuję Ci, Rafał, że zaprosiłeś mnie tutaj. Mam nadzieję, że nikogo nie zanudziłem i że moja e, krótka recenzja e, tego sprzętu e, komuś pomoże, e, komuś e, ułatwi wybór. Życzę wszystkiego dobrego. Cześć!
W zasadzie Mac Mini, którego wybrałem z M jeden, był moim pierwszym jakimkolwiek jabłuszkiem, które posiadałem. Do tej pory byłem, można powiedzieć, wielkim przeciwnikiem tej marki, ponieważ uważałem, że w tej kwocie można zazwyczaj zbudować dużo lepszą maszynę w ekosystemie Windowsa. A gdy Apple właśnie pokazało te chipy, czyli M jeden, totalnie zmieniłem zdanie, gdy zobaczyłem przykładowe testy na YouTubie. I zapewne w tym momencie zadajesz sobie pytanie, dlaczego wybrałem tak malutki dysk jak dwieście pięćdziesiąt sześć giga. No i tu właśnie przechodząc z ekosystemu Windowsa, byłem świadom, ile kosztują na przykład zwykłe dyski S S D i nie chciałem dopłacać zdecydowanie za dużo za większą pojemność w tym komputerze. Aczkolwiek pewne pozostałości po systemie mi zostały, czyli spora ilość dysków H D D, które finalnie znalazły się w serwerze i na ten moment posiadam Myślę, że ponad dwanaście terabajtów przestrzeni na pracę z materiałem. Dodatkowo używałem i używam dalej zewnętrznego dysku S S D, który jest oddzielnie wpięty na takie podręczne pliki. A aplikacje, które muszę, instaluję tylko i wyłącznie na Macu. Całą resztę, jeśli mogę wyciągnąć, przeciągam na właśnie dysk S S D. Z serwerem N A S łączę się bezpośrednio p-, poprzez Thunderbolt trzy, więc w tym wypadku prędkości mi nie powinno zabraknąć, przynajmniej na tych plikach, na których aktualnie pracuję, czyli maksymalnie cztery K. Był to mocno skustomizowany build, troszkę z overkillem, ponieważ był chłodzony cieczą, procesor jak i G P U, i wszystko mieściło się w przeogromnej obudowie. Sama specyfikacja tamtego sprzętu była dosyć mocna. Nie pamiętam, który model Ryzena posiadałem w tamtym okresie, ale na pewno miał dwanaście rdzeni. Do tego sparowałem go z G T X-em dziesięć osiemdziesiąt Ti. Ilość ramu, jaka finalnie tam wylądowała, była to sześćdziesiąt cztery gigabajty. Dość mocny zasilacz, bo był tam wsadzony tysiąc dwieście watów. Płyta, powiedzmy, że była z średniej półki. Wszystko podkręcone na maksa, także dziesięć osiemdziesiąt Ti sięgała R T X-owi dwadzieścia osiemdziesiąt. Dosyć dużym minusem takiej konfiguracji był fakt, że w sumie była przeogromna, ciągnęła dużo prądu, a jak się naprawdę rozkręciła pod względem temperatury, to wszystkie wiatraki hałasowały mocno słyszalnie. Problem z wydajnością u mnie zaczął się pojawiać w momencie, gdy zacząłem stakować większą ilość b-rolli, dodawać większą ilość napisów czy jakieś efekty. A sam natywnie chciałem pracować przy timeline cztery K, więc ten komputer był już mocno obciążony, szczególnie od strony G P U, bo procesor był tam maksymalnie wykorzystany w pięćdziesięciu procentach, więc tu był totalnie jeszcze zapas. W pewnym momencie znacząco zaczęło mi brakować mocy obliczeniowej, czyli moje rendery sięgały powyżej godziny. Najdłuższy, jaki do tej pory udało mi się osiągnąć, to dwie i pół godziny. Z małymi poprawkami, które zauważyłem po fakcie, potrafiło sięgać pięciu do sześciu godzin łącznie wszystko, więc to już sporo zajmowało mi komputer. Dodatkowo w samym DaVinci musiałem schodzić z rozdzielczości na samym timeline'ie czy monitorowaniu tego, jak to wszystko wygląda, żeby całość przynajmniej jakkolwiek płynnie dało się odtwarzać. Fakt, tutaj w strefie koloru zacząłem bardziej aktywnie pracować, tych nodów zaczęło się pojawiać, e, znacznie więcej, co mocno ma wpływ na całą wydajność tego programu, a jeśli jeszcze dołożyło się jakieś efekty, no to już totalnie brakowało mocy. A sam na nowym sprzęcie zdecydowanie już odczułem znaczącą poprawę w wydajności i szybkości działania, szczególnie DaVinci Resolve. Nie zaglądałem jeszcze do Final Cut'a, jak on pracuje z M jeden Max, ale tu też myślę, że to jest taki przyszłościowy materiał, żeby porównać te dwie aplikacje ze sobą za jakiś czas.
A podsumowując te półtora roku z Applem i z Maciem Mini M jeden, myślę, że mogę śmiało powiedzieć, że to była jedna z lepszych decyzji zakupowych, jakie podjąłem w tamtym okresie, czyli przesiadka na ten sprzęt, co finalnie spowodowało, że pracowało mi się zdecydowanie przyjemniej, jeśli chodzi o montaż bądź edycję zdjęć. I taka sentencja, która pojawiła się już nieraz w sieci, że właśnie M jeden są takim game changerem, mogę się podpisać pod tymi słowami, moim imieniem i nazwiskiem, zgadzam się w stu procentach. I w tym budżecie, gdzie teraz można nawet na rynku wtórnym kupić M jeden bądź nową M dwa, totalnie warto. Szczególnie gdy tworzysz jakieś treści do internetu w postaci materiałów wideo, bądź zwyczajnie edytujesz zdjęcia. Taki sprzęt wystarczy Ci w stu procentach na dłuższy okres. I myślę, że zdecydowanie warto wybrać Maca Mini w jakiejkolwiek formie, czy M jeden, czy M dwa zwykła bądź Pro. Każda ta konfiguracja myślę, że sprawdzi się doskonale w tych zastosowaniach, o których wcześniej wspomniałem.